Wybitny fotograf przyjedzie do Gdyni. Chris Niedenthal spotka się z pasjonatami fotografii w środę w Dworcu Morskim w Gdyni. Będzie opowiadał m.in. o swojej autobiografii, w której również za pomocą zdjęć sportretował upadek komunizmu w Polsce i w Europie. Spotkanie zorganizowało Muzeum Emigracji.
Łatwo było taką osobę przekonać do tego, żeby przyjechała tutaj do nas do Gdyni?
Chris Niedenthal jest wielkim entuzjastą tego projektu, zresztą też zasiadał w jury oceniającego prace konkursowe na wystawę stałą. Także o tyle było łatwo, o tyle trudno, że jest to osoba, która ma bardzo skomplikowany terminarz, <laughs> więc znaleźć wspólny termin i spotkać się we właściwym czasie to faktycznie nam zajęło trochę czasu, aby to przygotować.
Chris Niedenthal w swojej karierze współpracował z wieloma cenionymi magazynami na całym świecie, takimi jak Newsweek, Times czy też Der Spiegel. W 1986 roku otrzymał nagrodę World Press Photo. Jego przyjazd i spotkanie w Gdyni będzie jednym z wielu, jakie stara się organizować Muzeum Emigracji.
To wydarzenie ma charakter cykliczny, spotykamy się raz na miesiąc i są to wydarzenia różne. Czasami jest to projekcja filmu, czasami spotkanie no właśnie z jakimś ciekawym gościem, czasami prezentujemy książki. Mamy w planach również zaproszenie historyków, ale takich historyków, którzy o historii będą potrafili powiedzieć w sposób arcyciekawy.
Organizatorzy spotkania z wybitnym fotografem zapewnili bezpłatny dojazd z dworca PKP Gdynia Główna do dworca Morskiego. Wstęp na spotkanie jest bezpłatny, choć niestety liczba miejsc ograniczona.